Jak, kochani, podoba się w Energylandii? A jak się w niej bawicie? Dobrze? No to ja, kochani, obiecuję, że będzie tylko i wyłącznie dużo, dużo lepiej, bo już za parę chwil na tej asfaltowej arenie pojawi się dla was czołówka najlepszych polskich kaskaderów samochodowych oraz jedyny stunter motocyklowy. Moi drodzy, co musimy wiedzieć o naszych kaskaderach? To są ludzie, którzy na co dzień ryzykują swoim życiem tylko i wyłącznie po to, żeby wam zaimponować, żeby wam podnieść troszeczkę adrenaliny we krwi. Więc taka moja mała prośba do was, chciałbym, abyśmy wspólnie ich wspierali, kibicowali i dopingowali. Dacie radę? Oj, tak coś na pół gwizdka, co? Chyba robimy szybką rozgrzewkę. Panowie, wyciągamy wszyscy ręce do góry. Super. Teraz oczywiście czas na nasze drogie panie. Brawo. Mamy rozgrzane ręce, czas na nasze nogi. Kochani, pod waszymi krzesełkami są takie metalowe podesty. I teraz wspólnie razem wytuptamy sobie jeden rytm. Uwaga! Super. Mamy rozgrzane ręce, mamy rozgrzane nogi i pozostały nam jeszcze nasze gardła. Panowie, proszę teraz o chwilę skupienia, o chwilę uwagi. Wyobraźcie sobie teraz, że jesteśmy na Stadionie Narodowym. Trwa finał Mistrzostw Świata, mecz Polska-Argentyna. No dobra, Finlandia. Mamy zero zero, dziewięćdziesiąta druga minuta meczu, sędzia dyktuje rzut karny dla naszych, do piłki podchodzi nasz kapitan Robercik. A, dobra, już nie kapitan. No to mamy dzisiaj piątek, więc niech będzie Krzysztof Piątek. Uwaga panowie, jedenastka jest do wykonania. Trafił! Super. I teraz y, moja ulubiona część tej rozgrzewki. Wszystkie panie piszczą! Na mój widok! No i to mi się marzy. Dobra, kochani, wydaje mi się, że jesteście wystarczająco rozgrzani. Wspierajcie naszych kaskaderów, a w zamian otrzymacie jedyne i niepowtarzalne show. I już na sam koniec, jak krzyczy Energy, Wylandia i zaczynamy. Energy! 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 Energy!
Energylandia Extreme, zaczynamy!
I przywitajmy głośno wszystkich naszych kaskaderów. Nela Adamczewska, Kacper Adamczewski, Mikołaj Polak, Marcin Bieżuński, Damian Brandys, Piotr Raś, Kamil Nixon Niklibor. I przy tym ostatnim zawodniku na chwileczkę się zatrzymiemy, bo teraz przysłowiowe i dosłowne jego pięć minut. A więc, kochani, złóżcie ręce do ogromnych oklasków. Przed wami nasz stunter Kamil Nixon Niklibor. Wielkie brawa! Kamil to mieszkaniec Oświęcimia, jeździ na motorze Kawasaki. Jak widzicie, jego motor ma dwa koła, ale on sobie świetnie daje radę na jednym z nich. Tylko i wyłącznie w tamtym roku Kamil brał udział w mistrzostwach na Łotwie, gdzie zajął drugie miejsce. Później udał się do słonecznej Hiszpanii, gdzie również stanął na podium. I na końcu odbyły się mistrzostwa w Niemczech, gdzie zdetronizował wszystkich i zgarnął główną nagrodę. Wygrał całe mistrzostwa. Wielkie, wielkie brawa! Przed chwilą perfekcyjnie wykonywana trzysta sześćdziesiąt, a teraz już kolejne zataczane cyrkle. Widać, w niesamowitej dyspozycji znajduje się nasz stunter Kamil Nixon. I oczywiście po co siedzieć normalnie na motorze, skoro można siedzieć tyłem i wykonywać z tej pozycji różne ciekawe triki, a to jeden z tych najciekawszych elementów, stanie na głowie. I oczywiście znak firmowy, czyli spalona guma musiała być. Kamil Nixon, Niklibor, wielkie brawa. Z Kamilem się jeszcze nie żegnamy, Kamil do nas powróci za kilka chwil, a my tymczasem przechodzimy już do klasyki pokazów kaskaderskich, czyli jazda na dwóch bocznych kołach. W tym roku dzięki współpracy z Taurus Z-Power nasza ekipa przesiadła się do nieco innych samochodów niż marka B M W, mianowicie Maverick Can-Am, wersja R, ta najmocniejsza, dwieście czterdzieści koni mechanicznych. Z pustynnych dakarowych terenów wprost na naszą asfaltową arenę. Przywitajcie ich wielkimi brawami!
I rozpoczynamy peleton Mavericków, na czele którego prowadzi Damian, czyli nasz człowiek orkiestra. Sam naprawia, co zepsuje i to jest piękne. Tuż za nim na pozycji numer dwa jedzie jedyna kobieta na świecie prowadząca Maverickach na dwóch bocznych kołach, Nela! Pozycja numer trzy to Marcin. Marcin stwierdził, że całe życie będzie jeździł na dwóch kołach i jak widzicie, nikt ani nic nie jest w stanie zmienić jego postanowienia. Pozycja numer cztery to Piotrek. Piotrek całe życie jeździ na dwóch kołach i jak widzicie, wychodzi mu to niesamowicie. I na samym końcu pozycja numer pięć jedzie nasz kapitan Kacper. To on uczył jazdy wszystkich w teamie. Wielkie brawa dla nich! I kochani, zbliżamy się już do kolejnego elementu, a będzie to przejazd naszego stuntera Kamila Nilsona slalomem pomiędzy Maverickami. Oczywiście slalom przejechany perfekcyjnie, a nasz peleton nakreśla już kolejne okrążenie, oczywiście cały czas w tej samej pozycji, czyli na dwóch bocznych kołach. I zbliżamy się już do kolejnego układu, do kolejnego elementu, który nosi bardzo ciekawą nazwę, bo nasi kaskaderzy ten układ nazwali po prostu hot dog. Nela robi za naszą parówkę, a panowie za jej bułeczki. I to dosłownie nazywa się mieć obstawę, kochani. I przechodzimy już do jednego z najcięższych elementów, jeżeli chodzi o jazdę na dwóch bocznych kołach Maverickiem, tak zwana trzysta sześćdziesiątka. Im wolniej, tym trudniej. I jeden fałszywy ruch i tu może skończyć się dachowaniem. Za kierownicą tego Mavericka nasz kaskader Marcin. Jak widzicie, spokój, opanowanie, to wszystko cechuje naszych najlepszych kaskaderów. No kochani, wolniej się już chyba nie da.
I pozostało ostatnie pytanie już do naszego kaskadera. Czy będzie chciał odjechać na dwóch kołach, czy może jednak zdecyduje się na lądowanie telemarkiem? Mamy telemark! Wielkie brawa, dziewiętnaście i pół same noty dwudziestki. I kochani, na naszej arenie właśnie pojawił się tir. Tir jak tir, pewnie każdy tira widział, ale moje pytanie brzmi, czy chcecie zobaczyć tira na dwóch kołach? Chcecie zobaczyć tira na dwóch kołach? No to zróbcie ogromny hałas, przed wami Kacper i Marcin. Tir na dwóch kołach. No i kochani, to już jest jeden z tych elementów, gdzie emocje sięgają zenitu. A ja tylko dla ciekawostki dodam, że chłopaki z domu do pracy jeżdżą właśnie w taki oto sposób. I jeszcze raz wielkie brawa dla nich wszystkich! I nasza asfaltowa arena powoli znowu staje się pusta, a to kolejny sygnał i znak dla naszego stantera Kamila Nixona Nikliborsa. Powiedział chłopak A, czas powiedzieć B, a więc freestyle w jego wykonaniu. Wielkie brawa! Mamy perfekcyjne hamowanie na przednim kole razem z obrotem. Mamy teraz kolejne wykonywane cyrkle. Teraz pytanie, czy będzie cyrkl no-hander? Mamy! Jest bez rąk! W niesamowitej formie znajduje się nasz stunter Kamil Nixon. Kolejne wykonywane przekładanki cały czas na jednym kole na swoim Kawasaki.
I jeszcze raz gromkie brawa! Kamil Nixon, Niki Boy! A my, kochani, się nie zatrzymujemy, przechodzimy teraz do jazdy precyzyjnej, czyli do wszystkich tych elementów, które możecie, kochani, kojarzyć z filmów akcji i takie zostaną zaprezentowane przez naszych kaskaderów, którzy ustawiają się już tutaj po mojej prawej i po mojej lewej stronie, dając mi sygnał, że są gotowi, ale chciałbym, żebyście to wy ich wystartowali. Ja pięć cztery, wy trzy dwa jeden i ruszamy. pięć, cztery, jazda! Szybko, wściekle i co najważniejsze, precyzyjnie! I na naszej arenie właśnie pojawił się troszeczkę inny samochód niż Tym, którym driftują nasi kaskaderzy. Za kierownicą tego auta nasz kapitan Kacper. Kacper, parę pytań do ciebie. Co zamierzasz robić tym oto dziwnym pojazdem? Kacper mówi, że tym autem będzie jeździł. Kacper, widzę, że publiczność tak jakoś słabo zareagowała. Czy coś innego pokażesz im? O. Kacper mówi, że tym autem będzie driftował. No już lepiej, lepiej. Kacper, a może mamy coś przygotowanego specjalnego pod naszą wspaniałą publikę? Jak zaczną bić brawo, to wtedy się dowiemy. Tak jest, to już wiem. O! Masz to. O, będziesz driftował nie trzymając kierownicy? Chcecie to zobaczyć? Kacper Adamczewski, drift bez trzymania kierownicy! Jedyny i niepowtarzalny Kacper Adamczewski, wielkie brawa! Jak widzicie, kierownica nie jest mu do prowadzenia samochodu do niczego potrzebna, nie wspominając tutaj już o drifcie. Kochani, nie zwalniamy tempa, przechodzimy do kwintesencji driftingu, czyli drift w parach. Im bliżej, tym lepiej. Zaczynamy!
I tak, moi drodzy, właśnie wygląda kwintesencja driftingu, czyli blisko, bliżej, najbliżej! Kochani, to wciąż nie jest koniec. To wciąż nie wszystko, co dla was przygotowaliśmy podczas tego pokazu. Moi drodzy, co byście powiedzieli, gdyby dwóch naszych kaskaderów przesiadło się do czegoś dużo, dużo większego? Takiego siedem ton sztuka, siedemset koni pod maską i tym dla was zadriftowali. Co wy na to? No to złóżcie ręce do ogromnych oklasków, bo za kierownicami tych potworów Kacper i Marcin, wielkie brawa!
No i kochani, ostatnie, ale najważniejsze pytanie. Podobało się? Podobało się! W takim razie podziękujmy im każdemu z osobna, a wystąpili dla Was Mikołaj Pola, Marcin Wierzchuński, Kamil Nixon Nikibot, Piotr Raś, Nela Adamczewska, Kacper Adamczewski, Damian Brandy.
A za fantastyczną konferencjerkę Łukasz Minko!
A największe brawa należą się wam, bo byliście wspaniałą publicznością! Kochani, dziękujemy, że byliście z nami. Nasi kaskaderzy już za chwileczkę ustawią się tutaj po mojej prawej stronie. Będzie można do nich zejść tymi dolnymi schodkami, przybić piąteczkę żółwika, zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie. O godzinie osiemnastej.